Witajcie. Jedną z moich pasji i rzeczy, którymi zajmuję się w pracy z ludźmi, jest powrót do czucia. Wyjście z trybu myślenia, takiego ucieczkowego myślenia, które nie pozwala nam skontaktować się z wypartymi emocjami, z zaciśnięciami w naszym ciele. Takiego myślenia, które sprawia, że przeżywamy życie z poziomu głowy i nie jesteśmy w kontakcie z tym, co głębiej w nas. Przejście z tego trybu do poczucia tego, co kiedyś odrzuciliśmy i z czym nie chcieliśmy się ponownie skontaktować, ponieważ kiedyś wiązało się to z jakiegoś rodzaju traumą, z zaciśnięciem w ciele, z trudnymi emocjami. Nie dziwne, że nie chcemy do tego wracać i wymyślamy sobie najprzeróżniejsze sposoby, żeby się rozproszyć, żeby uciekać od czucia. <clears throat> To, co proponuję ludziom, gdy pracuję z nimi na sesjach indywidualnych czy w warsztatach, to, o czym mówię w książce Powrót do czucia, zmierza do tego, żeby ponownie spotkać się ze sobą, z tym, co wyparte, po to, abyśmy mogli uzdrowić naszą relację z tymi strumieniami energii, takimi jak smutek, lęk, gniew, z tym, co nazwaliśmy negatywnymi emocjami. I poprzez uzdrowienie relacji z tymi strumieniami energii, żebyśmy mogli doświadczać jeszcze większej głębi radości. Paradoksalnie nie poprzez ucieczkę od smutku do radości, tylko poprzez jeszcze większe, pełniejsze objęcie smutku i innych trudnych emocji możemy doświadczać jeszcze więcej radości. Naprawdę być sobą. Poprzez spotkanie się ze sobą, z tym mną, <laughs> który kiedyś gdzieś utknął w czasie w jakimś zaciśnięciu. I narzędzia, które między innymi stosuję do tego, żeby wspierać ten proces, to oddech, praktykowanie obecności, odkrywanie i uwalnianie nieświadomych przekonań, niesłużących nam już, praca w polu serca. I jednym z takich narzędzi, które bardzo też ze mną rezonuje i które zacząłem stosować w pracy z ludźmi, jest E F T, czyli Emotional Freedom Techniques, technika wolności emocjonalnej.
Znana również pod nazwą tapping, czyli opukiwanie. Dzisiaj będę chciał trochę o niej opowiedzieć, pokazać, jak wygląda taki proces tappingowy, żebyście mogli korzystać również z dobrodziejstw tej metody, bo to, co lubię też w tej technice, jest to to, że właśnie bardzo łatwo można ją zastosować samemu i poprzez jej zastosowanie uwolnić stres, napięcie, ból, trudne emocje, a nawet negatywne wzorce myślowe. Zobaczyłem, gdy poznałem tę technikę, jak bardzo ona jest kompatybilna z metodą, którą stosuję Ukochaj i uwolnij, ze wszystkim, co opisałem w książce Powrót do czucia. A dodatkowo ma w sobie taki jeden element, który, który bardzo mi się podoba, to znaczy pozwala powrócić do czucia, niekoniecznie tak głęboko wchodząc w czucie emocji w ciele, bo na przykład przy praktykowaniu obecności, jak pracuję z ludźmi, to wchodzimy naprawdę głęboko w czucie tych emocji w ciele i dzięki wsparciu, nieosądzającemu wsparciu, które ludziom oferuję, można naj, najgłębsze pokłady smutku przemienić w prosty sposób właśnie w lekkość, poluzowanie i uwolnić, i potem przejść dalej do, do pracy z przekonaniami. To, co mi się podoba w E F T, to że można właśnie mm, zrobić ten proces kontaktu z uczuciami, takiej akceptującej obecności z uczuciami, ale niekoniecznie wchodząc tak głęboko i również doświadczyć uwolnienia. Więc polecam. Metoda ta już jest znana od lat dziewięćdziesiątych. Czerpie inspiracje z tradycyjnej medycyny chińskiej, jak również z osiągnięć psychologii poznawczej, psychosomatyki, psychoneuroimmunologii. Ma szerokie zastosowanie, między innymi w pracy z traumą, ze stresem pourazowym. Wspiera właśnie uwalnianie napięć, stresu, pomaga w uwolnieniu od depresji, od bólu również fizycznego, ale także emocjonalnego, pomaga przemieniać, transformować, uwalniać negatywne wzorce myślowe. I skuteczność tej techniki została już poparta badaniami naukowymi, więc Nawet jest coraz częściej stosowana w, po prostu w terapii. Jest to taki, może, można powiedzieć, nowy odłam psychologii. Zaliczana jest do to E F T do psychologii energetycznej. Czasami jest nazywane taką psychologiczną akupunkturą. A dlaczego? Dlatego, że polega ono między innymi na tym, że opukujemy w delikatny sposób meridiany, czyli punkty energetyczne w ciele odpowiedzialne za przepływ energii, takie określone punkty, nie wszystkie, ale określone punkty. <clears throat> I poprzez opukiwanie tych punktów meridianowych, można powiedzieć, wysyłamy sygnał uspokajający do systemu nerwowego. Pomaga to w skontaktowaniu się z tymi trudnymi emocjami i dlatego podczas opukiwania zwykle wypowiada się jakieś stwierdzenia dotyczące właśnie trudnych emocji, wspomnień, myśli, tak żeby skontaktować się z nimi, a gdy jesteśmy z nimi w kontakcie, jednocześnie, żeby wysyłać ten uspokajający system do, sygnał do systemu nerwowego, który mówi, jest bezpiecznie, jest ok. Kiedyś się zacisnąłeś, kiedyś nauczyłeś się tej reakcji ucieczkowej, ponieważ ciało migdałowate, ten, ta część mózgu odpowiedzialna za reakcję walcz i uciekaj, powiedziała ci, że trzeba uciekać, trzeba walczyć albo trzeba się zamrozić. I problem jest w tym, że utknęliśmy często w tym zagrożeniu, w poczuciu zagrożenia, nawet gdy nie ma realnego zagrożenia. I teraz taki tapping, podobnie jak inne metody, gdy kontaktujemy się z emocjami właśnie w takiej nieosądzającej obecności z nimi, one mogą być uwalniane, mogą być poluzowywane. Pokażę za chwilę, jak można zrobić samemu taki tapping, żebyście mogli skorzystać z dobrodziejstw tej, tej metody i również żebyście wiedzieli, jak korzystać z medytacji, które chcę Wam zaproponować. Znajdziecie również pod tym filmem.
taką medytację, tak, która już oferuje dłuższy proces, ale ponieważ będzie to audio i moglibyście nie wiedzieć, gdzie są te poszczególne punkty meridianowe, więc chcę teraz pokazać właśnie, jak taki tapping można robić. Zaczyna się zwykle od określenia poziomu stresu. Jeszcze może zanim to zrobimy, chcę zaznaczyć, że nie musisz się obawiać, że coś sobie wdrukujesz do podświadomości, gdy będziesz wypowiadał jakieś e, na przykład stwierdzenia mówiące o trudnych emocjach. Jeśli tych emocji nie ma w tobie, nie ma w twoim ciele, to niczego sobie nie wdrukujesz, nie obawiaj się o to, więc możesz powtórzyć nawet e, to stwierdzenie, które będziesz słyszał, gdy nie ma w tobie tych emocji. Możesz też je zamienić na inne, więc będziemy powtarzać w myślach lub na głos to, co, to, co będzie wypowiedziane, po to, żeby skontaktować się właśnie z tym napięciem, a jednocześnie dzięki opukiwaniu tych poszczególnych punktów meridianowych będziemy mówić ciało, ciału migdałowatemu w mózgu, całemu systemowi nerwowemu jest w porządku, jest bezpiecznie, można się odprężyć. W ten sposób będziemy sprzyjać temu procesowi uwalniania. Żeby nie przedłużać, zróbmy sobie taki mini proces. Pomyśl sobie o tym, czy jest coś stresującego teraz w Twoim życiu, a może czujesz nawet stres, napięcie w swoim ciele w tej chwili. Skontaktuj się teraz z tym, ze sobą. Zobacz, czy to w ciele, czy w Twoim życiu. Spójrz na, na stres, na napięcia, bóle, coś, co powoduje dyskomfort. I teraz określ na skali od zera do dziesięciu, jaki to jest poziom, natężenie tego dyskomfortu czy też napięcia. zero będzie oznaczało brak dyskomfortu, brak stresu, brak napięcia, całkowite odprężenie, a dziesięć maksymalny dyskomfort, maksymalny stres lub napięcie czy przytłoczenie emocjami. Określ swój numer teraz.
I teraz zaczniemy od takich trzech stwierdzeń początkowych, które rozpoczynają taką sesję. I w tej, w tych początkowych stwierdzeniach, trzech początkowych stwierdzeniach, mówimy o tych trudnych emocjach, tym jak się czujemy, o tym co negatywne, i w drugiej części mówimy o otwarciu na, albo otwarciu na to, co pozytywne, na to, na co chcemy się otworzyć. Ewentualnie mówimy o akceptacji, kochaniu siebie lub akceptacji tego, co czujemy. Więc przykładowo mogłoby to wyglądać tak. Zaczynamy opukiwać bok dłoni, którejkolwiek dłoni, opuszkami palców drugiej dłoni, tak zwany punkt karate, taka miękka część dłoni, tutaj tego boku. Gdy opukujemy ten punkt, możesz powtarzać za mną w myślach lub na głos. Choć czuję cały ten stres w ciele, to kocham siebie i akceptuję to, co czuję. Choć nie jest mi łatwo z całym tym napięciem, które czuję, to kocham siebie i akceptuję to, co czuję. Jeśli komuś trudno jest powiedzieć kocham siebie, można powiedzieć po prostu otwieram się albo decyduję się kochać siebie. Więc powiemy to za, za tym trzecim razem, powiemy to w ten sposób. Choć te emocje, to napięcie było ze mną już tak długo i trudno mi z nim wytrzymać, to postanawiam kochać siebie i akceptować to, co czuję. I teraz zaczniemy, teraz, mm, zaczniemy opukiwanie poszczególnych ośmiu e, punktów meridianowych. I pierwszy punkt e, to jest, e, nazwany jest brew albo wewnętrzna strona brwi. Można to robić e, z dwóch stron albo tylko z jednej strony. I powtarzaj za mną w myślach lub na głos. Podobne stwierdzenia lub takie same. Cały ten stres w ciele Obok oka. Kolejny punkt. Był już ze mną tak długo. Pod okiem. Chciałbym go już uwolnić. Można też robić z dwóch stron, tak? Obok oka i pod okiem. Ja robię akurat z jednej. I nieważne z której, to tam, gdzie jest Ci wygodnie. Tak, było ze mną tak długo ten stres, to napięcie. Chciałbym go uwolnić pod nosem, ale nie wiem jak. Pod ustami, tutaj w tym dołeczku takim. Czasami jest określany ten punkt jako broda, ale to nie jest tak do końca broda, bo to jest trochę nad brodą. Dlatego ja lubię nazywać ten punkt pod ustami. Zacznę od tego, by skontaktować się z tym, co czuję w ciele. Kolejny punkt to obojczyk, obojczyki. Można jeden obojczyk lub dwa, tuż pod obojczykiem. Taki punkt można też całą ręką opukiwać te punkty przy obojczykach. Obserwuję sobie teraz to, co czuję w ciele. Kolejny punkt pod pachą. Nie tutaj tak głęboko, tylko tak bardziej z boku. Dalej opukujemy. Zaciekawiam się tym, co czuję. I czubek głowy. I otwieram się na uwolnienie. Teraz weź zaprzestań opukiwanie i zrób głęboki, spokojny wdech i wydech. I skontaktuj się teraz z tym, jak się czujesz w ciele, czy coś się zmieniło na tej skali od zera do dziesięciu, czy zmniejszyło się natężenie napięcia lub stresu. Zdarza się, że napięcie się zwiększa, gdy kontaktujemy się z emocjami. Wtedy można zrobić dodatkowy tapping. Zazwyczaj to napięcie maleje, gdy właśnie w ten sposób pozwalamy sobie z nim się skontaktować. To była taka mini sesja. Oczywiście można tych rund robić więcej, powtarzać, jakby przez kolejne punkty ponownie przechodzić.
Ja sformułowałem takie różne medytacje dłuższe, które wspierają <clears throat> proces uwalniania w różnych aspektach życia. I to, co mi się też podoba w tych medytacjach, to że oprócz takiego wyraźnego, aktywnego wysyłania tego sygnału do systemu nerwowego, że można się odprężyć, trudno jest zasnąć, odpłynąć gdzieś przy takiej medytacji, no bo nie tylko opłukujesz te poszczególne punkty, ale jeszcze powtarzasz na głos lub w myślach to, co słyszysz, więc ta, ten rodzaj medytacji pozwala być uwagą tu i teraz, być obecnym, a jednocześnie gdy jesteś obecny z tymi emocjami, pozwala ci uwolnić to, co już ci nie służy. Także to w takim wielkim skrócie, jak mógłby wyglądać taki tapping, taka, takie opukiwanie. Zapraszam do eksploracji. Pod filmem znajdziesz również przykład takich medytacji z głębszym procesem. Dziękuję, pozdrawiam, wszystkiego dobrego.